Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Nagrywam ten film, ponieważ muszę Wam coś powiedzieć. Wracam na YouTube'a! Let's go! Kali, jestem za kamerą i się tak strasznie cieszę, że będę mogła w końcu z Wami tutaj być i więcej nagrywać na dłuższy format, no bo jednak TikTok i Instagram to wiecie, są takie minutowe filmy, czasem 3-minutowe i po prostu to nie jest miejsce do pokazania prawdziwego siebie, a Wy mnie znacie z vlogów i wiem, że je bardzo lubicie, także się bardzo cieszę, że wracam. Będzie dużo kontentu rodzinkowego z Kalim i z pieskiem, z Madzią i nie tylko, a musiałam Was troszeczkę...
Straszyć, to mój pomysł. Dzień dobry.
Tak, to był Kaliego pomysł, żeby po prostu zrobić ten clickbait i was po prostu nastraszyć, no bo nie było mnie tutaj 2 lata, więc no jakoś was trzeba było przyciągnąć, tak?
Ja też miałem chętkę na vlogowanie, jak Wika powiedziała, że wraca, to mówię, to jest to, to ja też się tu będę pojawiał, także...
Kali się będzie pojawiał, Madzia, Woody i no myślę, że wiele więcej, także będziemy sobie tutaj po prostu odwalać jakieś śmieszne rzeczy.
Nasze życie czasem jest mega szalone, czasem się nic nie dzieje, ale myślę, że i to, i to będzie całkiem fajne w naszym wydaniu, szczególnie Wiki wydaniu, także
Tak. Tak, naprawdę, są dni, gdzie jestem po prostu w Warszawie tydzień i jest mnóstwo do nagrywania, a są takie, że moje ADHD mnie trochę zgniata i po prostu leżę i oglądam telewizję, w sensie Netflixa.
stopuję.
Więc będziecie ze mną i w tych bardziej catchy dniach, i w tych nudniejszych, bo każdy ma podobnie, myślę.
Catchy dniach.
Także jutro od rana jesteście ze mną, będą się działy różne fajne rzeczy.
Pracowity dzień się zapowiada, co?
Pracowity, ale troszeczkę takiego instagramowego życia, a troszeczkę domowego w ogródku. Także zobaczycie.
Co będziecie świrować?
Zobaczycie, zobaczycie. Idziemy do spanka, widzimy się jutro. Pa! Co to za laska?
Hej, dzień dobry, to ja, zobaczcie, tak wyglądam dzisiaj. Odwaliłam się, żeby zobaczyć się z Wiktorką i zaraz się rozpłaczę z tej okazji, bo wieje bardzo wiatr.
Thank you. Kochani, bardzo się cieszę, że wróciłam do vlogów. Madzia też się cieszy.
No ja też się cieszę, bo wiem, że będę tu często na tych vlogach.
Tak, dzisiaj mamy super plan. Muszę się trochę przyzwyczaić do tego vlogowania. Jeszcze nagrywam inną kamerą, która w ogóle jeździ lata tak, że no może być ciężko, ale mam nadzieję, że się cieszycie, że jesteśmy tu. Cheers za pierwszego vloga po powrocie.
I oby to nie był ostatni.
Nie, nie, nie. Kochani, ja w ogóle wam nie mówiłam, po co my dzisiaj tutaj jesteśmy, po co tutaj Madzia. <laughs> Nagrywam współpracę i stwierdziłam, że wezmę was ze sobą, żebyście zobaczyli, jak to wygląda tak z boku. Sprawa wygląda tak, że nie wiemy, które okulary. Musicie zdecydować. I tak ja zdecyduję wcześniej, zanim wy to zobaczycie. Te do torebki. To jest takie, wiecie, piżama, ale bardziej w wersji party. <laughs> Czy te? Ja się nie widzę i nie widziałam się jeszcze, więc nie wiem.
Te są fajne, ale mam wrażenie, że bardzo często masz takie, a tamte są takie inne trochę.
O, tak, no te chyba, nie? Dobra, widzowie, możecie głosować, też wezmę pod uwagę w przyszłości wasze głosy. Pomysł jest taki, że idę i Madzia mnie łapie i pyta, co słucham. A ja nawet nie mam słuchawek, bo zapomniałam ich wziąć, ale udam po prostu, że wyciągam słuchawkę i powiem: o, tutaj jest to z H&M-u, to z H&M-u, to z H&M-u i to jest po prostu taki fajny, taka fajna sprawa. Także, a mówi się H&M, H&M, HM.
No właśnie, żebyś dobrze powiedziała.
Napiszcie, jak mówicie, bo ja w sumie...
Ja mówię H&M.
Ja mówię H&M, a mówi się H&M albo H&M po polsku. Chyba H&M będzie najlepiej.
Będzie ci ciężko mówić tak szybko H&M.
H&M, H&M, H&M.
Nie mogę wytrzymać ze śmiechu, bo jest to mega cringe'owo dla mnie. Co się mówić to? Przepraszam, przepraszam, proszę panią. No, bo Bo musisz, Wika, też trafić w okno ludziowe, wiesz? Że jak ludzie nie idą.
No, powiem ci, że jest...
Przepraszam, przepraszam, proszę panią, przepraszam, ja mam pytanie.
O, zawsze chciałam to zrobić. Set jest z H&M, spod... Kurde, spieprzyłam.
Set jest z H&M, no.
Ale wcześniej mi dobrze poszło.
Poszło ci dobrze, bo robiłyśmy to tylko na próbę. <laughs> Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Tak. O, zawsze chciałam to zrobić. Set jest z H&M, buty i torebka też są z H&M, biżuteria, okulary również. No to tyle, pa!
Ale proszę panią. Ale gówno, znowu.
Czy wy to widzieliście?
<laughs> Nie wiem, myszko.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Zrobiłaś taki właśnie dzięki i tak poszłaś, wiesz.
Okej. No to mamy, słuchajcie, za pierwszym razem.
Ale serio, podoba ci się?
No a tobie nie?
Nie no, podoba mi się, tylko czy to się podoba?
No.
Nigdy w życiu nic nie nagrałyśmy za pierwszym razem.
Ja myślę, że im dłużej, tym będzie gorzej.
No pewnie tak.
Może jeszcze spróbujmy na wszelki.
Jeszcze raz możemy, no. Lecisz. Przepraszam. Ciężarówka.
Szybko.
Czy wy to widzicie?
Słuchajcie, minęło kilka godzin, w sumie ze dwie. Madzia była na squashu i siedzi tutaj ze mną spocona.
Śmierdzę. Muszę się wykąpać u Wiki.
A ja czekałam w sumie na nią, bo mi się nie opłacało wracać do domu i oglądałam sobie serial tutaj. Mamy zamiar, słuchajcie, dzisiaj plewić w ogródku. Kupimy rękawiczki, kupimy łopatki, grabki. Chciałyśmy w ogóle kupić ogrodniczki też, ale nie kupimy ogrodniczek w tych sklepach raczej.
Nie, nie ma opcji.
I po prostu dzisiaj jest plan na zrobienie porządku w ogródku. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Dawno tego nie robiłam. Ostatnio...
Robiłaś to kiedykolwiek?
Tak, ostatnio jak byłam po prostu mega młoda, jak mieszkałam w domu rodzinnym. No nie, że 3 lata temu, bo wyprowadziłam się 3 lata temu. Myślę, że z 10 lat temu ostatnio.
Ale pytam, czy robiłaś to w tym domu tutaj.
Nie, nie.
Nie.
Nie, bo mamy właśnie panią, która to robi. Dawno w sumie jej nie było, nie wiem kiedy będzie, a ja lubiłam to zawsze robić, więc stwierdziłam, że to będzie fajny plan.
Będziemy wyrywać chwasty.
Idziemy kupić co trzeba.
Pytanie, co trzeba. Czemu akurat idziemy do tego sklepu?
No a czemu nie? A co, do zoologicznego?
Nie, no nie, no nie.
Nie no, idziemy do Teddy, no to jest taki sklep, który ma wszystko. Jakby było Action, to by było lepiej, bo by było pewnie więcej wyboru.
Tak, Action najlepszy sklep.
Ale nie ma Action w pobliżu. Jeszcze jest Kik, więc najwyżej pójdziemy do Kika, ale wtedy jest...
Nie no, Kiko.
W Kiku też są rzeczy takie różne. Ja na przykład to malowałyśmy kubki, to ja wtedy właśnie kupiłam buteleczki takie. Wtedy też są.
No, okej.
Nasze chłopaki idą na kawalerski w ten weekend.
No. I szukamy kubków, żeby im kupić na kawalerski.
Ej, ale fajny aparacik. On robi zdjęcia?
Pewnie nie.
Nie? Nie ma nic tutaj na kawalerski. Ej, to jest trochę nie fair. Pełno jest rzeczy na... Ej, piniata!
Na co?
Kup im piniatę! I...
Ale to ja miałam za zadanie tylko kupić kubki, to reszta mnie nie obchodzi.
Ej, nie ogarniam tej kamery jeszcze, wybaczcie widzowie. Ej, patrz, to nie ogarniam tej, nie widać ci twarzy.
O, po to przyszłyśmy.
Pieskowe zabawki.
Woody kocha to. <gasps> Woody kocha to.
No. Ej, ładne.
Mogę mu taki beżowy kupić.
Nie, rozwali. On ma dużo zabawek. Chodź.
Zobacz!
<gasps> O Boże, o nie, no to musi... Jezu, prześliczne, to bierzemy.
No może to być ode mnie, może być.
Ej, ona jest taka trochę jak ta... Ej, to jest trochę taka jak ta, co zmienia humory. Ej, czajcie, ona pyta, prosi, czy może kupić mojemu pieskowi zabawkę.
No bo mówisz nie, bo za dużo, nie, bo rozwali, no to pytam.
Przeszłyśmy oczywiście wszystko dookoła, a nie poszłyśmy tam, gdzie trzeba. Uuu. Ej, ale szczerze liczyłam na jakieś ładniejsze. Pełno było takich Ja liczyłam na takie ładne. W TK Maxie były.
W TK Maxie?
To będzie dobre do plewienia, patrz.
Ale to jest rozmiar mikro.
No ale to ja mam mikrochwasty.
Okej, taką temperaturę sobie kupię.
Temperaturę. Ej, to jest mega ładne. Dwie łopatki i jedna taka grabka za 9,50. Ej, fajne.
A to jest do czego?
Słodkie. I co ci w tym urośnie?
No, to jest pewnie mięta i bazylia.
Ale wiesz, że już nie jest czas na zasadzenie, to się wcześniej robi.
No ale to przecież w domu jest. Już to urośnie.
Ej, eukaliptus.
To jest mięta.
Mówię, to jest eukaliptus. Magdalena, proszę się ogarnąć.
Patrz, poziomka.
Ej, fajne, ale i tak wiesz, że to nic z tego nie urośnie.
No.
Mięta ci jeszcze urośnie, ale pomidor? Znalazłam, ale one są dla juniorów. O nie, takie ładne chciałam. To może żółte masełkowe.
To mój ulubiony kolor.
Jesteśmy w innym sklepie i zobaczcie na te rękawiczki. Tamte po prostu dam mamie, a weźmiemy te. Są dużo ładniejsze i będzie większy vibe robienia tego wszystkiego w ogródku. I tutaj też są jakieś takie rzeczy, które może by nam się przydały. Takie duże grabki. Takie.
Piękna, ale ja chcę ta.
Trafiłyśmy na jakąś zdrową żywność.
A będziesz to jeść dzisiaj, teraz?
Nie wiem.
A coś zjemy ogólnie?
Możemy.
Zamówimy coś, czy...
Zobaczymy, ale są wegańskie gołąbki i wzięłyśmy takie jakieś takie fajne rzeczy.
Ja bardzo lubię to. Jest super.
No ogólnie fajne, lubię takie działy, bo to jest bez cukru wszystko. Jest bulion wege też, w sensie, no wege, eko.
Witam serdecznie, niezmiernie się cieszę, że vlogi wracają do łask, widzowie, oto ja. Dzisiaj nagrywałem deal piłkarski, dlatego w takim outficie jestem piłkarskim. Jadę po kompresor do mojego taty, bo będę rowerki do sezonu przygotowywał, tak? Ja sportowy świr, natomiast jak widać na załączonym obrazku, nie każdy dba o linię.
Zapiekanka najlepsza we wsi.
Zakiepanka.
Frytki z sosem tatarskim, bataciki. Żyć nie umierać, za chwilę się przebieramy i idziemy do ogródka.
Plewić.
Plewić.
XD.
XD.
W tym stroju?
Mhm.
W tym outficie?
Tak. Uduś! Proszę nie kopać w łóżeczku nowym. Madzia kupiła prezent. Ja stwierdziłam, że już ma za dużo tych zabawek, bo wszystkie zniszczy i tak, ale Madzia się uparła i kupiła w sumie bardzo ładny prezent. O proszę, napompował.
Powiem tak, no my nie jesteśmy zbytnio rowerowi, ale ja się do meczu szykuję. Chciałem się dzisiaj przewieźć, mam jeszcze dwie nagrywki, ale mówię, może się przewiozę, nie? W ogóle kiedyś na odcinku mówiłem to do moich widzów. Jest tu taka wika jaskinia niedaleko, w której odkryto kości masowego zjadania ludzi. Nie powiem tego słowa, żeby ci YouTube nie zbanował. Sprzed kilkudziesięciu tysięcy lat. Chcę tam dojechać na rowerze. Nie wiem, czy dzisiaj. No. Jak nie potrafię, ty. Srutututu.
A my idziemy plewić, Udusiu, Madziusiu, kochanie. Madzia jest w ogóle niezadowolona z tego pomysłu, ona powiedziała, że chciałaby iść spać, ale nie śpimy, tylko plewimy. Fatalny, fatalny jest, słuchajcie, bo mieliśmy zrobiony taras, ale to jest naturalne drzewo, drewno i ono dziwnie po prostu nie chce przyjąć farby. Bardzo szybko po prostu ta farba spływa, nie wiem, niszczy się i tu mamy właśnie dwie próbki i one w sumie się bardzo zmieniły, nie? One ładniejsza była ta, ale Tą i czekamy na pana, aż po prostu nam to zrobi, tak. A i tak jest spoko.
Na wywaleniu.
Ale jest korzystane. Kawka zrobiła Wikusia, obiadek zamówiła, rękawiczki do plewienia kupiła.
Będziemy nagrywać z Kalim TikToka, w którym poprosimy go, żeby opowiedział jakąś śmieszną historię związaną z nami, a my w tym czasie będziemy robić tak. Boimy się, że któraś z nas to spieprzy, bo spojrzymy na siebie i zaczniemy się śmiać.
Kali opowie nam śmieszną historię tak, abyśmy my się rozśmieszyły, wybuchły śmiechem albo coś. Ciekawe, jak ci się uda, bo to jest taki trend na TikToku.
Idzie Madzia do lasu narobić hałasu, staje pod drzewem i myśli sobie, ale grzybek fajny. I co wy robicie? What the fuck? Co wy robicie?
To taka śmieszna historia.
A czemu tak ruszacie ustami dziwnie? No i Madzia zastanawia się pod drzewem, czy... What the fuck? <laughs> Kurwa, przepraszam. Spotyka tam Wiktorię, która... Ej, to jest coś powalone. To jest coś dziwnego.
No dawaj dalej, no.
No i spotyka Madzia Wikę i Madzia do Wiki robi tak.
Ale gówno. Zabiorę sobie jedno, bo nie mam takich.
Nie, no nie możesz moich rękawiczek.
Kupiłaś mi. Czemu nie mogę?
Dobra, weź sobie.
Jak pani wiosna. A nie, to nie w tą stronę chyba widzowie.
Zarąbiste, patrz!
To... O kurde, ale fajne.
Uuu, ej, do plecków!
Ej, jak...
Dobra, kochani, jesteśmy gotowe. Nie wiem, jaki jest plan. Madzia mnie trzykrotnie pytała, jaki mamy plan. Nie mamy planu. Po prostu będziemy...
Dostałam to tylko.
<laughs> A ja mam to.
I rękawice.
Robiłyśmy to kiedyś, plewiłyśmy. Plan jest taki, że pod kosiarkę weźmiemy, żeby podkosić po prostu trawę.
Pod kaszarkę.
Pod kosiarkę.
Nie pod kosiarkę, bo pod kosiarkę to można wpaść.
Pod kosiarką.
No i musimy się pozbyć tych wszystkich krzaków. Nie, no to są grabki. No dobra, widzowie, żeby nie wyszło, że jesteśmy jakieś blondynki głupie i...
To jedyne, co mogę robić w tym.
Ej, może po prostu posprzątamy kupy Woody'ego.
Grzyb!
Odwracamy uwagę, robimy wszystko, żeby tylko nie plewić, żeby...
I zobaczcie, co z tym robię.
Świetnie.
Zapraszam do mojej szopy.
Ale grzybisko!
Boczniaki się tutaj hodują, one już są stare. Trzeba je ściąć, żeby wyrosły nowe, ale ostatnio mało byliśmy w domu i mało jedliśmy w zasadzie tych boczniaków. Tam leżą jakieś umarłe. Po co ja przyszłam? Po
Pod kaszarkę.
podkaszarkę.
Boję się tego.
Ja też.
Wiecie, jak to używać w ogóle?
Nie róbcie już ze mnie takiej, okej? Ja wiele razy tutaj kaszałam. Jaki chwast!
Ale piękny kadr.
Ty!
Widzicie go?
Nie, no to jest żart chyba. <laughs> Ja pierdziel.
Jaki wielki.
Ej, nawet jest ten.
Ej, jak drzewo on wygląda.
Ej, musimy uratować ślimora.
Ślimak. Czekaj, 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 czekaj.
O nie, ślimaczku! O nie! O nie, glizdy! O nie, pająki! Nie chcę go...
Czekaj.
Po ślimaku!
Ej, to jest rózga taka.
Nie trzep tym, bo jakieś pająki pewnie na tym siedzą.
No nie!
Co to jest?
Kawałek myszki, bo Kali ostatnio z góralem rozwalał myszkę. Woody, czy ty to widzisz? Dobra, kochani, no zaczynajmy, no nie róbmy jaj, no mamy rękawiczki. Nie wiem, skąd to rośnie tu, jak jest pod spodem materiał, który powinien blokować jakikolwiek dostęp roślin, ale no przedarły się.
To tyle w tym vlogu.
Świetna sprawa. Ale ja nie mam przedłużacza, Kali!
Cześć kochani, słyszycie mnie? Ustawiłam kamerę, moi drodzy, i teraz nie ma już tu chwastów, bo Wika powyrywała. Udaję teraz, a w sumie są. W sumie są chwasty. Co się dzieje, kochana? Nie masz przedłużacza?
To jest przeciw,
Bezprzewodowa, a ty szukasz przedłużacza, myszeczko.
to jest bezprzewodowe.
Ja się boję, nie tak blisko mnie.
Nie no, ale chwast wielki tu jest.
Okej. Ale wow.
O, czajcie to?
Można tym cię pacnąć.
Nie pacaj mnie, bo tam są robaki.
Widzicie? Jaki chwaścior? No, jak to się robi? Wiesz, jak to obsługiwać?
Tak.
Ja myślę, że... <laughs> Świetne ujęcie.
Dobra, kochani, widzimy się za a few hours later.
A few hours later.
Te chwasty chyba też trzeba wyciąć, co?
To są chwasty do wycięcia. Nie! Brońcie, panie, bo...
Nie no, taki żarcik. Bardzo się cieszę, że lawenda nam urosła ładnie.
Tymczasem pani, która tu robi ogród, teraz się przekręca.
Nie pachnie tak intensywnie jeszcze.
Lawendowo?
Może za wcześnie jeszcze jest, no, ale bardzo ładnie. Jakby z roku na rok jest jakby większa, obszerniejsza tutaj i muszę ją wyciąć jakby na później, żeby, wiecie, wysuszyć ją i do szafy włożyć, bo wtedy ładnie pachnie w szafie. Kocham lawendę. Kiedyś nie lubiłam lawendy w zapachu, a teraz kocham. Odkąd mam mgiełkę do pościeli lawendową, uwielbiam. Ej, chyba złapałam lepszego skilla już. Jakby wiecie, uczę się. Zazwyczaj robi to Kali. Ja robię inne rzeczy, a Kali się tym zajmuje, więc dzisiaj go nie ma, dlatego ja go zastępuję, tak? Czekaj. Ej, a nie niszczymy tego trawnika?
Co?
Nie niszczymy trawnika?
To nie niszczymy.
Nie jeździłam na rowerze jakiś rok. Nie, ale Kali napompował, ale trzeba je jeszcze wyczyścić, bo są brudne. Ale zobaczcie, jaki mam ładny ten rower. Ja na nim dostałam go na któreś urodziny, chyba w 21 roku. 4 lata temu albo 3. Jeździłam 2 razy, czajcie? A mieszkamy na wsi, więc jakby jest pełno miejsca. <laughs> Madzia się wyrąbała.
Po prostu się wystraszyłam. Ja już nie jeżdżę na tym rowerze, nie chcę już jeździć.
Kali ma taki górski typowo.
Wysoki bardzo, za wysoki trochę na mnie.
Piesek nie wie, co się dzieje w ogóle.
Dawaj go! Dawaj go!
Uduś, rzuć mu, Madzia.
Ale rzuciłaś? Ale patrz, ja mu tak rzucam. Uduś! To by było na tyle, kochani, naszego ogrodowego życia. Jeszcze trochę podziałamy, ale już nie będziemy was zanudzać chwastami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trochę słabo. Mam nadzieję, że się wam podoba i ogólnie to, że wracam na YouTube'a. I Macia w zasadzie też prawie wraca.
Ja się bardzo cieszę.
Bo nie nagrywa do siebie, tylko u mnie, a to jest no podobna sprawa. Madzia będzie tutaj na pewno często. I mam nadzieję, że wam się to podoba. Jeśli tak, to możecie napisać jakiś miły komentarz typu cieszymy się, że wracasz na YouTube'a.
Ja to napiszę. Cieszę się, że wracasz Wiki na YouTube'a.
Ja się bardzo cieszę, bo wtedy mogę pokazywać taką prawdziwą siebie tutaj, a na Instagramie czy TikToku jest, no wiecie, krótki format, tam się po prostu nie da tak długo pogadać i zrobić takich po prostu bezsensownych rzeczy jak tutaj. Także co?
To jest bardzo sensowne. Wyrywanie chwastów.
Dziękujemy wam, widzimy się w następnym odcinku już niedługo. Pa!
Pa, kocham was.
Kochani, mamy tu impostora! Wjechał na kwasy! Gościu!